Moment. Cześć, witajcie z tej strony Domka and Wika i witamy w, jak widzicie, no, Start Game.
Hejo.
Informacyjnym znowu filmiku, znowu jest Pacman, tylko trochę inna wersja i
I daj mi się przywitać.
no to się przywitaj.
Cześć.
I trochę może być mało słychać Wiktorii przez to pipkanie tego Pacmana, ale mamy naprawdę mało czasu, więc już nie miałyśmy ochoty z tym kombinować, bo i tak na to straciłyśmy dużo czasu. Chociaż gorzej jak mnie nie będzie, najgorzej jak mnie będzie właśnie mało słychać, to trochę będzie przypał.
Tego też. Tak.
No i może przejdźmy do rzeczy, że chciałam teraz powiedzieć, że będą bardzo duże zmiany na kanale i zmieni się ogólnie wszystko, wygrałam. I po pierwsze to będzie to, że częściej spróbujemy robić filmiki. Próbujemy się, jakby to powiedzieć, lepiej wyrażać, bo w niektórych momentach czasami nam się właśnie zdarza trochę niezbyt. Więc tak to będzie. I po prostu będzie dużo serii, tak głównie. I to będzie tak, że dany dzień będzie dana seria i właśnie tylko będziemy się skupiać tego jednego dnia na tej serii. Dzisiaj spróbujemy wrzucić to i może jeszcze nagramy sobie jakieś z minigierek na Transformice. Także będą to po prostu takie jeden dzień, jeden odcinek z danego tam serii. Będzie co tydzień się ta seria powtarzała, czy tam co 2 tygodnie, zależy czy tych serii będę miała dużo.
Będziemy miały.
Ej Boże, no bo ty się tak nie odzywasz, no i...
No bo nie dasz mi nawet dojść do słowa.
No to powiedz coś.
Elo. <laughs>
Ale na serio, no.
To będą duże zmiany, będzie niemało przeklinania, a jak się zdarzy, to przepraszamy.
No, także naprawdę się postaramy i mam nadzieję, że uda nam się w ogóle dotrzymać w tym postanowieniu, tak jakby.
To jest takie postanowienie, jak się to nazywa?
Ej, adwent.
O właśnie, Adwent Różańca.
A to nie jest adwent, ale ja sobie tak wymyśliłam, ale dobra, mniejsza.
Adwent jest w terrorach.
Dobra, mniejsza z tym, bo teraz gadamy trochę nie do rzeczy.
Nie to.
Więc Więc...
Więc chusteczka mi pachnie kotletem.
Ej, Wiktoria, nie przeszkadzaj mi.
No to mów się wysłuchaj.
Także postaramy się te odcinki wrzucać, chociaż będzie to dla nas też trudne, bo chodzimy teraz do klasy
Teraz mamy dużo spraw do...
czwartej i naprawdę dużo mamy nauki teraz i w ogóle. Co? Bo tam on stał jeszcze na jednej kulce. Oluju.
Cicho.
<laughs> No, więc postaramy się.
Bo naprawdę przesadzałem ze sprawdzianami i wszystkim, bo ostatnio mieliśmy we wszystkie dni pod rząd sprawdziany, więc...
No, ale to teraz nie jest ważne. I ja wam napiszę w tym filmiku, jakie dni będzie pojawiać się Transformice. I pod każdym filmikiem, na przykład z Transformice Minigierki, będzie pisało, jakie dni się pojawia odcinek z tej serii. I po prostu te filmiki, co były przedtem, już nie bierzcie ich tak pod uwagę, one się tak jakby nie liczą. Zaczynamy tutaj od nowa kompletnie, chociaż tamte zostają, ale nie bierzcie ich tak bardzo pod uwagę, bo po prostu uważajcie, że teraz jest to nowy kanał i tych filmików nie ma. Także ja bym tyle chciała, a ty, Wiktoria, może jeszcze coś dodaj.
Dodam tylko tyle, żeby <sighs> jakby to ująć w słowach.
Trochę się stresujemy też, bo ale raczej ładnie nam to musi w miarę wyjść.
No, bo tak to Dominika przed chwilą mi o tym powiedziała, więc...
No, bo ja tu miałam taki plan. Myślałam już nad tym bardzo dużo, bo no po prostu to jest takie coś, że niezbyt nam wychodzi to prowadzenie kanału, a naprawdę chciałybyśmy, żeby nam to wychodziło lepiej. Także no, to by było na tyle i mam nadzieję, że uda nam się to. Kibicujcie nam z całego serca i pa pa!